Mecz zamykający dziewiątą kolejkę trzeciej ligi grupy czwartej. KS Wiązownica kontra Siarka Tarnobrzeg. Pierwszy raz w Wiązownicy mecz przy światłach. Godzina 9.
Głównych aktorów dzisiejszego widowiska, piłkarzy klubu sportowego Wiązownica i Siarki Tarnobrzeg, ale także olbrzymie brawa dla młodych adeptów Akademii Piłkarskiej Klubu Sportowego Wiązownica, którzy po raz pierwszy dziś asystowali drużynom, wyprowadzając je na murawę.
Waldemar Warchoł, przepraszam, stawia na bramce Mateusza Zająca, czwórka Daniel Cieśla, 8 Jakub Tabor, 9 Arkadiusz Kasia, 11 Rafał Michalik, 17 Maciej Tonia, 20 Grzegorz Janiczak, 23 Kornel Kordas, 24 Sebastian Rak, 44 Serhii Melinyszyn i 99 Michał Musik.
Skład gości z Tarnobrzega: w bramce z numerem 33 Hieronim Zoch, 4 Krystian Szymocha, 7 Kamil Orlik, 9 Bartosz Krzysztofek, 16 Wojciech Bieniasz, 18 Piotr Cichocki, 20 Bartosz Sulkowski, z numerem 25 Szymon Kaliniec, 37 Michał Bierzało, kapitan zespołu z Tarnobrzega, 77 Piotr Lisowski i z numerem 99 Szymon Feret.
Wygląda Avia jest liderem, ma tyle samo punktów co Wieczysta Kraków, na trzecim miejscu Garbarnia, ale Siarka, jeśli dzisiaj wygra z Wiązownicą, to wróci na fotel lidera.
Szkoleniowiec. Z kolei KS Wiązownica tuż nad strefą spadkową. Jeśli jednak drużyna z Wiązownicy pokonałaby gości z Tarnobrzega, to może zrównać się ilością punktów z Unią Tarnów. Zaczyna się od słów dobry wieczór, natomiast jeśli chodzi o gości z Tarnobrzega, nie najlepiej grają na wyjazdach.
Piłki z prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, panem Cezarym Kuleszą na czele.
Zobacz.
Arkadiusz Kasia, lewa noga jednak wygląda na bezpośredni strzał. Jeszcze uderzy Janiczak potężnie, ale nad poprzeczką. Jest Janiczak. Bardzo ciekawie zachował się Michalik Janiczak. Troszkę sobie przeszkodzili wzajemnie ten zablokowany.
Krzysztofek zbiera tą piłkę, jest szansa na kontrę, rozpędza się już Cichocki, nie został zatrzymany, utrzymał się przy piłce. Cichocki ma sporo wolnego miejsca, schodzi do prawej strony, Cichocki, indywidualna akcja zakończona uderzeniem, powiedziałbym.
Wykorzystać wzrost napastnika, aby zgrał futbolówkę. Tymczasem Tonia w pole karne, Rak, ależ to mogła być fenomenalna bramka. Świetna akcja gospodarzy, ale brakło jednak troszkę do szczęścia.
Bardzo dobra sytuacja, dobre zagranie do prawej strony, dośrodkowanie piłki w pole karne i tutaj grający z numerem 24 Sebastian KS-u Wiązownica, ale teraz podanie w stronę Musika. On tutaj jest w stanie wykorzystać 193 cm wzrostu i wygrać pojedynki powietrzne. Spójrzmy, bowiem okazja na dośrodkowanie. Musik, uderzenie i po raz pierwszy zmuszony do naprawdę dobrej interwencji Hieronim Zoch. Zabrakło mocy w tym uderzeniu, ale sama próba przedostania się pod bramkę Siarki bardzo dobra i za to należy pochwalić Wiązownica już przy piłce.
Gracze z Tarnobrzega, dobre teraz podanie, jest okazja na uderzenie, boczna siatka.
Interweniować arbiter. Orlik.
Dobre teraz podanie w tempo, zagranie i tutaj jeszcze Cichocki przed szansą uderzenie bardzo blisko bramki Mateusza Zająca. Mam wrażenie, że gdyby ten strzał leciał w światło bramki, to Zając by wyciągał piłkę z siatki. Nikogo tutaj nie było na linii 11 metra, ale zamykał to wszystko Piotr Cichocki.
W kierunku bramki Mateusza Zająca, dośrodkowanie na krótki słupek, jeszcze tam próba. Próbuje wyjaśnić sytuację Cieśla. Chwalimy teraz Mateusza Zająca, bo to była instynktowna, no i bardzo trudna interwencja bramkarza gospodarzy.
Bardzo dobra sytuacja dla Siarki. Tutaj zagranie Bierzały, wybijał to Melinyszyn, ale gracze z Wiązownicy nie byli w stanie wyjaśnić tego zagrożenia i przymierzył po raz drugi Bierzało, ale to był
Przeprowadzeniem tego ataku, a pozostała już tylko minutka. Przepuszczona piłka Bierzało, teraz efektownie, składnie to wygląda. Nie wiem, czy nie było spalonego. Tak jest, piłka w siatce, ale Kaliniec. Wędruje futbolówka od nogi do nogi. Kaliniec wpada z impetem w pole karne, spóźniony tam nieco Krzysztofek. Zamyka jeszcze akcję Sulkowski. Podniósł głowę, popatrzył, jak są partnerzy ustawieni. Była znakomita szansa takiej małej grupki kibiców z Tarnobrzega. Świetna piłka i to jest bramka. Ogromna radość w zespole Siarki, bo na 15, nieco ponad 15 minut przed końcem udaje się objąć prowadzenie. Kto strzelcem tego gola? Zaraz sobie to obejrzymy.
74. minuta spotkania, 1-0 dla Siarki, a zdobywcą bramki grający z numerem drugim Paweł Mróz.
Powtórka tego stałego fragmentu gry i trzeba powiedzieć, że chyba miał nosa szkoleniowiec Dariusz Kantor,
Natomiast w zespole gości nastąpiła też kolejna zmiana. Boisko opuścił Wojciech Bieniasz z numerem 16, a zastąpił go oznaczony numerem 97
bo to Paweł Mróz.
Paweł Mróz autorem tego trafienia.
Zachary Chris Tyson.
Teraz otwierać mający ten wynik, będzie grać pragmatycznie i korzystać z takich przejęć. Orlik rusza, jest Mróz, piłka do prawej strony. Czy to się skończy drugim golem na raty tam Prusiński? Nie ma rzutu karnego. Piłka dla gospodarzy.
Bardzo
Kaliniec. Sulkowski. Orlik. Orlik znalazł w tym gąszczu Kalińca. Ponownie zagranie do Lisowskiego. Interwencja Siarkę. Czeka starcie z Podlasiem Biała Podlaska.
szansa dla KS-u Wiązownica, dośrodkowanie w pole karne i mamy trafienie Wesley Omuru, autorem tego trafienia. Proszę Państwa, Za sytuacja, 93. minuta tego spotkania i myślę, że nikt nie spodziewał się, że ten zawodnik, który zameldował się w drugiej połowie na boisku, będzie autorem trafienia takiego jak w meczu z Podhalem Nowy Targ. Mamy takie déjà vu, wykończył tą akcję, Hieronim Soch został w bramce i mamy 1-1.
A asystę notuje ten, który przed momentem na murawę został wprowadzony z numerem 69 Patryk Serafin.
Sugerowałem, że Siarka może wygodnie rozsiąść się w fotelu lidera, ale Wesley Omuru miał inne plany na ten wieczór w Wiązownicy.
Doliczony czas tego spotkania, bramkę dla drużyny Wiązownicy zdobył grający z numerem
Trafienie zawodnika bardzo dobre i mamy 1-1.
Mówiłeś o tym, że Dariusz Kantor wpuszcza na murawę Krzysztofa Wickiego, a to właśnie jego ograł Serafin.
29 Wesley Omuro.
No i to się kończy w najgorszy możliwy sposób dla Siarki. Kończy arbiter ten mecz 1-1.
W tym momencie arbiter tego spotkania, pan Konrad Gąsiorowski z Białej Podlaskiej, zakończył dzisiejsze spotkanie, w którym KS Wiązownica remisuje z Siarką Tarnobrzeg 1-1.
Emocjonująca druga połowa. Wydawało się, że Siarka sięgnie po ten komplet, że wróci na fotel lidera. O tym mówiliśmy, natomiast Wiązownica pokazała charakter i w końcówce doprowadziła do wyrównania Wesley Omuru po asyście Serafina. No i na nic ta bramka, na nic.
Prowadzenie dla drużyny gości zdobył Paweł Mróz, a wyrównał w trzeciej doliczonej.
Na jeden punkcik Pawła Mroza.